W tym filmie ciekawostki na temat hitowego spotkania Ligi Mistrzów. W grupie śmierci F zmierzą się Borussia Dortmund i FC Barcelona. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Spotkanie to może mieć duże znaczenie dla rozstrzygnięć, a na pewno wpłynie na morale zespołów celujących w awans, najlepiej z pierwszej lokaty z grupy, w której uważać będzie trzeba na Inter Mediolan, a szans na pokazanie się szukać będzie Slavia Praga. Obie ekipy podchodzą do tej edycji z mocnym postanowieniem poprawy. Jedni i drudzy byli na drodze do wielkich sukcesów przed rokiem, ale ostatecznie zakończyli sezon z wielkim niedosytem. BVB z pustymi rękami, a Barca tylko tytułem ligowym. W samej Champions League Dortmund odpadł dość wyraźnie, przegrywając z finalistą Tottenhamem. Mistrzowie Hiszpanii odpadli w półfinale pomimo faktu, że na Anfield jechali z przewagą 3 goli uzyskanych na własnym boisku. Zespoły nie grały ze sobą od bardzo dawna. Ostatni raz do konfrontacji doszło w roku 1998 przy okazji Superpucharu UEFA. Górą okazali się Katalończycy, którzy wygrali 3-1. Wicemistrzowie Niemiec będą rywalizować w Lidze Mistrzów po raz 14. Po triumf sięgali w roku 1997. W 2013 ulegli w finale. W 6 ostatnich startach 5 razy udawało się przejść do fazy pucharowej. Drużyna Luciena Favre'a imponowała w poprzedniej edycji grą obronną, nie straciła u siebie bramki, a w całej fazie grupowej tylko 2, zachowując łącznie 5 czystych kont. Autorem jednej z nich był Antoine Griezmann, który od tego sezonu jest piłkarzem Barcelony. Biorąc pod uwagę ostatnich 15 gier na własnym boisku z zespołami z Hiszpanii, Borussia uległa tylko 3 razy. Nieco gorzej wygląda to w ogólnym rozrachunku. Ostatnich 10 gier pucharowych na Signal Iduna Park to tylko 3 wygrane, 2 remisy i 5 porażek. Barcelona zagra w fazie grupowej po raz 24, co jest rekordem rozgrywek dzielonym z Realem Madryt. Do fazy pucharowej przechodziła zawsze na przestrzeni ostatnich 15 sezonów, ostatecznie zwyciężając 5 razy. Półfinałowa porażka z Liverpoolem zakończyła serię 11 spotkań bez przegranej. Choć Barca zdobyła przed rokiem 7 oczek na terenie rywala, mecze wyjazdowe są wyraźną piętą achillesową ekipy Ernesto Valverde. Katalończycy wygrali tylko 4 z ostatnich 13 gier na obcym terenie. Zespół z Camp Nou nie ma także najlepszej serii, jeśli chodzi o potyczki z przeciwnikami z Bundesligi na ich boiskach. Na 7 ostatnich takich spotkań wygrał tylko 2, ostatnio 2-1 z Borussią Mönchengladbach w sezonie 16-17. Ousmane Dembele, zanim trafił do Barcelony, rozegrał dla Borussii 32 mecze, zdobywając 6 bramek. Z Barcelony do Dortmundu przeniósł się za to bardzo skuteczny w Niemczech Paco Alcacer, który jak na razie trafił do siatki we wszystkich spotkaniach w klubie i kadrze, łącznie 10 w 8 występach. Oba zespoły traciły gola jako pierwsze w 3 pierwszych kolejkach tego sezonu w rozgrywkach ligowych. Polskim akcentem przy okazji tej rywalizacji jest naturalnie obecność w kadrze Borussii Dortmund prawego defensora, byłego wielokrotnego reprezentanta Polski Łukasza Piszczka. Barcelona nie ma najlepszego startu, notując 7 punktów w 4 pierwszych kolejkach La Liga, Także ze względu na przetrzebienie formacji ataku, gdzie wciąż do zdrowia wraca Dembele, Messi walczy o miejsce w szerokim składzie na ten mecz, a Suarez rozegrał pół godziny w miniony weekend. Biorąc pod uwagę liczne absencje w zespole Barcelony, a także bardzo słabą postawę w meczach wyjazdowych, myślę, że Borussia ma spore szanse na osiągnięcie korzystnego rezultatu i postawienie się w bardzo dobrej sytuacji przed kolejnymi grami. Kto waszym zdaniem będzie faworytem w tej rywalizacji? Za kogo będziecie trzymać kciuki? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat grupy A, w której faworytami do awansu są PSG i Real Madryt, koniecznie sprawdźcie film, który teraz znajduje się w lewym dolnym rogu ekranu. Znajdziecie w nim ciekawostki, historię pojedynków, zmiany kadrowe czy sylwetki szkoleniowców zespołów z grupy A. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach, prosto z kanapy rezerwowych.